Błogosławiona krew Jezusowa. Chciałem podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do, żeby wszystko pomyślnie się odbyło. Odpust Matki i Królowej Przenajdroższej Krwi w Częstochowie. Księżom misjonarzom Krwi Jezusa, całej wspólnocie. I chciałem też podziękować wszystkim pielgrzymom, którzy się, z którymi się modliłem, to znaczy ta grupa bolesławiecka, Legnica, Lubin i z tymi, z którymi wracałem w drodze powrotnej, grupa zielonogórska. Naprawdę dziękuję Wam bardzo, Bóg Wam zapłać za wszystko. Cieszę się, że, że mogłem się modlić z takimi wspaniałymi pielgrzymami. Niech Wam Bóg błogosławi. Filmy, wideo będę umieszczał, już zaczynam za chwilę umieszczać. No, jeden film, umieszczenie jednego filmu pięciominutowego około, około godziny trwa, żeby go umieścić w serwisie YouTube. A tego jest trochę, chyba, chyba z dwie godziny jest tego.
Numer konta bankowego Radia Maryja.
Także myślę, że w, że w paru dniach zakończę.
P K O B P S A, drugi oddział Toruń.
Także będzie można obejrzeć. I jeszcze raz szczęść Wam Boże, do, do szybkiego zobaczenia.
Numer sześćdziesiąt dziewięć dziesięć dwadzieścia pięćdziesiąt jedenaście zero.
Niech Wam Bóg błogosławi. Zostańcie z Bogiem.